Sięgamy po przemoc, czyli sięgamy po ukaranie. Jak nie chcesz tego, co ja ci teraz mówię, to spotka cię kara. To jest, podam przykład, który ja z kolei ostatnio widziałam, kiedy jedliśmy śniadanie ze znajomymi na jakimś tam wyjeździe i jedenastoletnia dziewczynka zjada śniadanie, moim zdaniem duże śniadanie, a jej tata mówi, zjedz jeszcze kanapeczkę. Żyjemy jakby w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ona mówi, ale nie jestem głodna. On mówi, ale zaraz będziesz głodna, więc zjedz jeszcze kanapeczkę. I ja pytam, ale jaki to jest problem? On mówi, bo potem ja będę miał kłopot. I mamy sytuację, w której tata mówi jedenastoletniej dziewczynce, że ona jeszcze jest głodna. Więc jeżeli dziecko rośnie w zaprzeczaniu swoim potrzebom, czyli mówi, nie jestem głodna, ale tata mówi, jesteś głodna. Nie chce mi się spać, ale, ale już powinnaś pójść spać, tak? Nie chcę więcej pić i tak dalej, i tak dalej. I teraz wystarczyłoby, żeby ta mama od lodów zadała pytanie po prostu, a dlaczego ty chcesz dwie gałki loda? Dlaczego to jest takie ważne, żeby mieć dwie gałki loda? Bo być może to dziecko by powiedziało, bo chcę dwa różne smaki. I można by było ukręcić kulkę, nie wiem, waniliowo-truskawkową na przykład, tak?
Albo też dogadać się, okej, kupię ci jedną i jak będziesz chciał, to kupimy ci następną.
To kupimy ci następną. No, różne rzeczy można by było, tylko chodzi o to, że mamy taką dużą trudność jako rodzice do wchodzenia w dialog, czyli w, do tego zapytania. To jest ważne, co powiedziałaś, że być może mama nie miała pieniędzy. I to jest bardzo trudne powiedzieć dziecku, że ja czegoś nie mam, albo nie umiem, albo się nie wyrabiam po prostu jako rodzic.
Tylko wiesz, myślę, że dziecko by to, bo przypominam sobie sytuację ha, z dzieciństwa, znów pozdrawiam moją mamę, lalka Barbie, Peweksy. Nie było stać mojej mamy. Ja pamiętam, jak ja marzyłam o tej lalce i pamiętam, jak koleżanki miały. I pamiętam, jak ona mi, stojąc w tym Peweksie, mówiła, że nie stać jej na taką lalkę, ale jak będzie kiedyś ją stać, to ona mi tę lalkę kupi.
Mhm.
Ja nie wiem, czy ja właśnie byłam takim dzieckiem y, grzecznym, bo nie padłam na podłogę i nie zaczęłam szaleć tam w tym sklepie, tylko powiedziałam okej. I pamiętam dzień, w którym doszło do tego momentu. Miałam lat piętnaście, byłam w klasie ósmej i mamę było stać na tę lalkę. Ja już tej lalki oczywiście nie chciałam, nie?
Mhm.
Ale no, nie mówię, że każde dziecko by wykazało się, załóżmy, zrozumieniem, ale pamiętam, że ta, to jej wytłumaczenie mi też y, pomogło.
Wiesz, porusza mnie bardzo to, co mówisz. Nie wiem, czy byłaś grzecznym dzieckiem. Słyszę, że byłaś dzieckiem uwzględnionym, w którym rodzic mówi, słyszę cię, słyszę to, co dla ciebie ważne, ale nie mogę ci tego teraz dać, ale obiecuję, moje ulubione słowo stwarzające, że jak tylko będzie mnie na to stać, to ja to zrobię.
Mhm. Mhm.
I to jest w ogóle taka, taka nasza, powiedziałabym, jedna z pierwotniejszych potrzeb, bycie usłyszanym w tym, co dla nas ważne. No bo ta lalka Barbie to przecież nie była tylko lalka Barbie, to było o przynależności do grupy dziewczynek, które mają lalki Barbie, I o niebyciu gorszą od tych dziewczynek. Przecież to jest w ogóle zupełnie inna historia, a my się zatrzymujemy na przedmiocie, a zapominamy, że, że to dziecko potrzebuje być uwzględnione i potrzebuje, żeby z nim porozmawiać, dlaczego ta lalka Barbie jest taka ważna. Wiesz, twoja mama mogła powiedzieć, masz dziesięć innych lalek też, nie? I cały czas wtedy ścinamy.
Bo nie uważamy w ogóle dziecka za, za partnera. Chociaż coraz częściej widzę, żeby też, żeby, żebym nie była niesprawiedliwa, coraz częściej widzę i to mnie cieszy, że mama właśnie schodzi do poziomu dziecka, czyli tak przykucnie i mówi, mając, prawda, go oko w oko. I to, jak to widzę, to, to jest radość dla mnie ogromna.
Tak, to jest poruszające. To jest to, co lubię cytować z Brené Brown, że kochamy tak, jak byliśmy kochani, ale możemy to zmienić. Czyli przy całej świadomości i wiedzy, którą my teraz dostajemy, to my mamy takie, powiedziałabym, zobowiązanie, żeby jednak zachowywać się inaczej. Jak już wiem, że to nie jest właściwe, to dobrze, żebym coś z tym zrobiła.
Jak młodzi rodzice nas słuchają, to ja też wierzę bardzo w młodych rodziców i już są świadomi. Może właśnie słucha nas ta mama tego sześciotygodniowego dziecka i, i ta rodzina przestanie mówić, prawda, że a za, za mało zjadło i tak dalej. Ale myślę teraz, bo też poruszasz w książce i podajesz przykład właśnie czterdziestosześciolatka, czterdziestosześciolatki, czy da się z tego wyjść? Czy da się wyjść z tego więzienia? I, i tu jest właśnie to, że da się i to jest jakby pozytywne, ale nie jest to takie proste. I weźmy sobie konkretny przykład, żeby na nim popracować. Co tu zrobić? Załóżmy, jestem niewystarczająco dobra. Masz te czterdzieści sześć lat i masz to wtłoczone. Po prostu wbite, wyściułane, wy-, wybite jak pieczątka. Wiem, że najpierw trzeba mieć świadomość, że to masz. To już jest bardzo dużo, bo niektórzy tej świadomości nawet nie mają.
Mhm, tak.
Więc okej, idziemy już krok dalej. Ten ktoś ma świadomość, że to jest ten kod, że to jest to słowo, w którym jest uwięziony. Co dalej?
A najprościej to powiedziałabym, zapraszam do jakiegoś gabinetu terapeutycznego, bo, bo to, co mówisz, skoro ktoś na mnie rzucił zaklęcie, to potrzebuję kogoś, kto mi pomoże to zaklęcie zdjąć. No nie bez przyczyny Śnieżka, która zjada zatrute jabłko, albo ta księżniczka, która kuje się w zatrute wrzeciono, potrzebuje księcia. Oczywiście tam jest inna historia, bo przecież to jest historia pięknej miłości i ratowania, ale to tak jest, że jak się jest zatrutym, to trudno jest się samemu odtruć, więc bardzo potrzebujemy jakiegoś czułego towarzysza.
Nawiązując do twojej książki, takiej Gerdy, którą ma Kaj.
Tak. Tak, którą ma Kaj, tak, i która postanawia nawet nad nim zapłakać, bo to jest bardzo ważne. I to jest to, co mnie fascynuje w procesie psychoterapii, to to, że w tym procesie relacji terapeutycznej mamy szansę doświadczyć na nowo bycia przyjętym i usłyszenia zupełnie innych słów na swój temat, ale też z taką cierpliwością i delikatnością dla procesu budowania sobie tej nowej tożsamości. I ty powiedziałaś bardzo ważną rzecz, jak utknęliśmy. Utknęliśmy w schemacie. Jeżeli ja jestem utknięta w schemacie, no to jak sama nazwa wskazuje, sama z tego schematu nie wyjdę. Potrzebuję kogoś, kto mi go zobiektywizuje. Czyli jeżeli, no takie zaklęcie, które też ktoś ostatnio napisał na YouTubie, twój brat jest mądrzejszy, ty jesteś tylko pracowita. No to po pierwsze taka kobieta dostaje informację, jesteś pracowita, więc całe życie będzie bardzo strasznie pracowita i będzie wspaniałym, naprawdę wspaniałym nabytkiem dla niejednej korporacji. Ale z drugiej strony będzie miała cały czas myślenie, że mężczyźni są mądrzejsi od niej. Jakie będą tego konsekwencje? Nie podniesie ręki, nie sięgnie po awans, nie zawalczy a propos projektu, nie weźmie udziału w różnych rzeczach, bo na, na starcie będzie uznawała siebie za przegraną. I teraz potrzebuje kogoś, kto jej pomoże zdjąć to kłamstwo na jej temat, bo wszystkie te zaklęcia to są kłamstwa, w które jesteśmy ubrani.
Tylko uwaga, to nie stanie się, teraz nie jesteśmy w telewizji, tylko w radiu, to nie stanie się tak, że pstryknę palcem. To jest prawdopodobnie proces, który może trwać latami, bo to z automatu będzie jej wchodziło, prawda?
Z automatu wchodziło, może powiedziałabym inaczej, powiedziałaś czterdziestosześcioletnia kobieta lub mężczyzna.
Mhm.
No to jeżeli ja przez czterdzieści sześć lat kodowałam sobie w ciele i w umyśle słowa pod tytułem jestem tylko pracowita, wszyscy inni są mądrzejsi, to potrzebuję dużo czasu, żeby nadpisać nowe. No to tak działa mózg. Trzeba zrobić nowe ślady pamięciowe, rozbudować w ogóle nowe struktury mózgu. Na szczęście już wiemy, że nie będzie to trwało drugie czterdzieści sześć lat, więc to nie jest tak, że, że to jest rok za rok, nie.
To mnie pociesza.
Zwłaszcza, że robimy to świadomie. Natomiast to, co jest y, ważne i też to, o czym y, ja piszę w książce, to jest drugie moje ulubione słowo stwarzające, to jest wybieram. Czyli, że ja każdego dnia podejmuję decyzję o tym, jakie słowa na swój temat ja wybieram. To tak jakbym podchodziła do szafy i decydowała, jaką dzisiaj wybiorę sukienkę. I że ja mam wybór, czy wybiorę sukienkę, w której będę wyglądała jak idź stąd, czy ja wybiorę sukienkę, w której wychodzę po prostu jak królowa i wszyscy widzą, że wyszła królowa. I tak jest, tak samo jest ze słowami. Czy ja...
To twoje wybieram, uwielbiam, do tego miałam dotrzeć, tylko jest jeszcze jeden mały haczyk, że żeby mam milion sytuacji codziennie i jesteśmy oczywiście najpierw emocją, a do tego wybieram, potrzebna jest świadomość, czyli zatrzymanie się.
Mhm. Tak. I tutaj pięknie nam wjeżdża Viktor Frankl, który mówi, między bodźcem a reakcją jest miejsce na wybór. Ja bym powiedziała, że jednak jesteśmy najpierw myślą, a potem emocją. Ponieważ w zależności od tego, co ja myślę na twój temat, ja się będę tak z tobą czuła.
Ja nie mam czucia najpierw. Ja najpierw cię widzę. I ja najpierw dokonuję jakiejś oceny na twój temat. Myślę sobie, hmm, fajna babka. W związku z tym emocja pod tytułem przyjemność pojawia się na skutek myśli.
A jeśli ta myśl wiedzie jako pierwsza, zanim wiedzie myśl wybieram od razu właśnie, no tak, no nie pójdę, bo przecież jestem tylko pracowita. Rozumiesz, że myśl wiedzie z automatu i nie zdąży wybrać. Wiem, że to komplikuje, ale <laughs> mam nadzieję.
Dobrze, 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 no bo silniejszy, znaczy pierwszy będzie, pierwszy wybór będzie jestem tylko pracowita, ale ja mam już drugi wybór, wiem, że również jestem inteligentna.
Po tej pierwszej myśli muszę zrobić stop.
Przecież tak, i zobaczyć, że mam wybór. Mam takie ciekawe doświadczenia z lekcji Feldenkraisa, to są lekcje ruchowe i tam jest zawsze tak, że nauczyciel mówi, zrób tam pierwszy ruch i sprawdź, który ruch jest dla ciebie najlepszy. I moje doświadczenia osobiste są takie, że zwykle pierwszy ruch jest patologiczny, czyli zwykle pierwszy ruch jest ten bólowy, ten, który wcale nie jest łatwy, dlatego ćwiczę Feldenkraisa, bo mnie przecież różne rzeczy bolą. Bo gdybym dok- dokonywała wyborów łatwych ruchów, to nie, nie musiałabym chodzić na Feldenkraisa. Więc moglibyśmy sobie tak założyć, idąc tym tropem, który ty mówisz, że mój pierwszy wybór zwykle jest kłamstwem. Póki ja sobie nie wytworzę tego, tej nowej siatki znaczeń, w którą jednak chcę się ubierać, i wtedy się zatrzymuję i mówię, okej, to jest zdanie mojej matki na mój temat. A jakie jest moje zdanie na mój temat? Jakie jest zdanie na mój temat moich bliskich i przyjaciół, dla których jestem ważna? I wtedy ja sobie ubieram jednak tą inną sukienkę.
Ale to, co teraz powiedziałaś, zaintrygowało mnie, bo załóżmy, zatrzymam się, powiem faktycznie, to jest mojej matki, nie moje, ja wybieram to, a wjeżdża mi wtedy nie myśl, a poczucie winy.
Że wybieram coś innego?
Tak.
Hm, to ciekawe, czemu wjeżdża mi poczucie winy?
Bo jestem przyzwyczajona wybierać to, co załóżmy wybrałaby mama. I mimo, że mam załóżmy tę świadomość, podajemy cały czas przykłady, kochani, pojawia się później, no dobra, okej, jestem, zatrzymałam się, wybieram, to jest moje.
Mm.
Robię to, jest mi w tym niewygodnie, bo jest to nowe, ale emocja jest straszna i ciało mi mówi bólem brzucha, no nie, no mam poczucie winy, źle wybrałam.
Nie, ciało nie mówi, mam poczucie winy, źle wybrałam. Ciało mówi, mamie się to nie spodoba. Ponieważ my mamy, wiesz, to jest w ogóle akceptacja, ale też jeszcze co innego.
Znów akceptacja.
To jest w ogóle, to mnie fascynuje jako psychoterapeutkę, że mamy te trzydzieści lat, czterdzieści, czasami pięćdziesiąt i ciągle jest w nas dziecko, które tak bardzo by chciało, żeby ta mama chociaż raz powiedziała, jestem zadowolona z twoich wyborów, jestem dumna z twoich wyborów, więc ja jakoś nie mam zgody na to, że to jest poczucie winy. To jest ten głos matki, uwewnętrzniony potem krytyczny głos, który mówi, nie będę z tego zadowolona.
Albo to ja wiem lepiej, jaka ty jesteś. I jeśli zaczniesz myśleć po swojemu, to stracisz więź ze mną. A my przecież bardzo tej więzi pragniemy. I wiesz, jeszcze jest taka rzecz, którą widzę, że tak bardzo potrzebujemy być przyjęci, a tak bardzo opuszczamy samych siebie. Za cenę tego, że w końcu może kiedyś ta mamusia będzie zadowolona. Pozdrawiam wszystkie mamy. Być może...
Dołączmy też tatusiów, żeby nie poczuli się osa- osamotnieni w tym.
Tak, to tatusiu. Dobrze, dobrze, tak, że to nie tylko matki, tak?
Jest rozdział, zresztą Ojciec wie lepiej, bardzo ciekawy przykład, tak.
Tak, ale że faktycznie, że może tak być, że ten rodzic pęka z dumy w środku, a zwykle pęka z dumy w środku, to on nigdy nie powie, jestem dumny, bo nie umie tego powiedzieć. Po prostu aparat paszczowy mu się nie układa w to zdanie. No.
Bo też sam tego nie usłyszał, nie dostał.
Tak.
To tak jak często właśnie nasze pokolenie uczy się i ja wiem, jak z moją siostrzenicą mam, że każdy telefon kończymy słowem kocham cię. I to jest tak naturalne jak dzień dobry.
Tak.
A kiedy na przykład składam życzenia mojemu tacie i gdzie musiałam się tego bardzo długo uczyć, bo nie, nie, nie przechodziło mi to przez gardło, mówienie mu kocham cię, to jemu jeszcze nie przechodzi przez gardło, żeby odpowiedzieć, chociaż wiem, że mnie kocha, nie?
Tak. Tak, tak. I że, tak, i że to czasami trzeba wiedzieć.
Po prostu nie potrafi.
Przy okazji tej historii opowiadam zawsze historię z moją babcią. Nie jest to żadna tajemnica. Studiowałam w Lublinie, yy, mieszkałam pod Szczecinem i kiedyś, przypominam, w ubiegłym tysiącleciu były słabe drogi, więc najlepiej się jechało nocą, bo, bo można było szybko, mimo tego, że drogi były słabe. Ja zwykle przyjeżdżałam trzecia, czwarta nad ranem i moja babcia zawsze siedziała przy kuchni, to pamiętam, i odmawiała za mnie różaniec. I kiedy wchodziłam do tej kuchni, zawsze z taką nadzieją, że będzie inaczej, babcia mówiła to samo. Boże, dziecko, jak ty źle wyglądasz. Albo dobrze, że przyjechałaś, trochę cię odkarmimy i zajmiemy się tobą. I wstawała i szła spać. I nic więcej. Nic, nie, to były zwykle te dwa zdania. I ja wtedy byłam w, takiej, w takim smutku, w takim rozżaleniu, że, że znowu to samo i że ona nie umie inaczej. A dopiero po latach umiałam odkodować, że ona mówiła, cieszę się, że jesteś, bardzo cię kocham, tęskniłam i dobrze, że jesteś bezpieczna.
Że jesteś.
I to jest to, że my nie potrafimy czasami odkodować tego, co tam się wydarza po drugiej stronie, co, uwaga, nadal wracam, nie zwalnia nas z odpowiedzialności za to, że my nie mamy kodować, tylko mamy mówić wprost.
Tylko teraz znowu dotknęłaś czegoś, to jest, ojej, to, to jest fascynujące, można nocami, dniami o tym gadać. Bo nawet jeżeli, załóżmy, jest teraz dalej ten czterdziestosześciolatek i ten rodzic żyje i ma lat